To jest wynajem czy kupno?
Halo?
Halo, dzień dobry.
Halo?
Halo, słyszy mnie pan? Dzień dobry.
Tak?
Ja dzwonię w sprawie wynajmu czołga. Czy jest to nadal aktualne?
Tak? Tak.
Tak, bo ja chciałbym przeżyć takie wspaniałe przeżycie na tym czołgu. No i oczywiście jest taki mały problem. Bo jest problem z moim sąsiadem.
Słucham?
Jest problem z moim sąsiadem, bo co nocy mi puka, kurczę, młotkiem, wierci wiertarką, zaś tutaj przed chwilą właśnie też wiercił. Proszę pana, czy jest taka możliwość, żebym ja mógł do niego szczelić z tego czołgu?
Tak, oczywiście.
Tak? A naboje tam będą gratis, czy będę musiał dopłacić?
Nie, no gratis, no w cenie czołgu.
Łe, to fajnie. No widzi pan, słyszy pan teraz, jak właśnie teraz kurczę kosi mi tutaj?
Nie, nie słyszę. Słabo ma pan telefon, niestety nie słyszę.
No to niestety, no.
A ten, no.
Bo ja tutaj właśnie patrzyłem na cenę. Cena to jest praktycznie no jak za darmo. Jest taka okazja się może...
Nie, no to nie jest za darmo, bo to jest cena dla klientów, którzy chcą pojeździć za czołg, który będzie strzelał, będzie troszeczkę wyższa.
No to dobrze, no cena nie gra roli, ja mam pieniądze, ja mogę zapłacić.
Nie ma problemu.
Dobrze. No to jak będzie z tym sprawa wyglądała, niech mi pan to teraz tej wyjaśni, bo ja jestem w tym ciemny. Jeszcze czołgiem nigdy nie jeździłem.
Dobrze. Dobrze, z jakiego radia pan dzwoni?
Słucham?
Z jakiego radia pan dzwoni?
Ja dzwonię z Radio Maryja.
Jak?
Radio Maryja, głucholu.
A, Radio Maryja, tak?
No, kłaniam się. Kłaniam się nisko po same piździsko.
Tylko dalej nie wiem, z kim rozmawiam.
No ale to już nie jest, to nie musi pan wiedzieć. Ja chcę wynająć pana czołg i to się dla pana powinno liczyć.
<laughs> No, nie, nie wszystkim wynajmę.
Jak to nie wszystkim? A co jest zapisane, że wszystkim?
No.
Tym, co chcą przeżyć wspaniałe przeżycia. A ja chcę kurwa przeżyć te wspaniałe przeżycia i chcę zajebać sąsiada. Takie to trudne?
No, nie, dla mnie nie, natomiast z kim mam przyjemność?
No, ze mną.
Dobra, to znaczy, dobra. Bo powoli mnie przestaje bawić ta rozmowa, więc albo się dowiem, z kim rozmawiam, albo się rozłączam.
A to jest szantaż.
Nie, to jest informacja.
Nie, to jest kurwa szantaż.
Dobra, rozłączam się, żegnam.
Pierdol się. Zobaczymy kurwa. Ja mam czołg też. A, rozłączę się.
Ja nie wiem.